Kubeczek nie cieknie. Dzień dobry. Przyjechaliśmy do Gdyni się lansować. <laughs> Jak byłam w tej pasmanterii na otwarciu byłam.
Parasola.
Byłam na otwarciu parasola w pasmanterii i jak robiłam zakupy, to Ania, moja koleżanka, mi się spytała, czy mnie nagrać, jak robię zakupy. Na co pani, która mnie kasowała, spytała, to pani chce się tak lansować? <laughs> Wczoraj było otwarcie innej pasmanterii w Gdyni. Jesteśmy tutaj dzisiaj i przyjechałam się lansować. Że co, że tak?
Tak.
Jak z Gladiatora?
Jak z Gladiatora. Proces wsiadania.
Ale to jest brudno. Strasznie brudno.
Co, musisz monetkę wrzucić?
Kręci się!
Galileusz.
Powinien być klakson.
Jakbyś się wyryła. Wytniesz moje gadanie. Wstawisz jakąś melodyjkę ładną.
Nie mogę wstawiać melodyjek, bo YouTube dostaje <laughs> palpitacji na myśl o prawach autorskich.
Tą muzykę o kasztanach. No to trzeba coś samemu zaśpiewać.
O tak właśnie jak ty i jak ja.
Tak, tam chcemy iść, ale nie tą drogą.
Do portu?
Musimy znaleźć inną.
Dlaczego? Taki fajny skrót na Google pokazują. Idziesz tędy i
Instant.
jesteś na miejscu.
Jesteś u celu. Jak się nie zatrzymasz, to nawet w morzu. Gdzie?
Jak chcesz wrócić do domu?
Statkiem.
Tak. Czy jesteś zadowolona z zakupów?
Tak, bardzo.
Czy się wylansiłaś wystarczająco?
Tak.
Tak?
Ja żyję dla lansu, dla fabuły.
Fame.
Fame.
Masz za dużo energii dzisiaj, proszę bardzo.
To ja bym miała jak ten. Czy macie oczy na telebinkach? Naświetlamy wodę. <laughs> Z energią. Jest coś takiego. Możesz ułożyć te kryształy wody.
Tak.
Siebie?
Jego.
Ją.
To jest samiec.
Mewy.
Tak.
A mewa to mewa.
Taka bardziej rybitwunia. Malutkie takie.
Niestety nic nie płynie do Gdańska. No pokaż szaliczek.
Mój nowy szaliczek urósł o kolejne wzory. Gwiazdki mi się bardzo podobają. Myślałam, że te wianki będą ładniej, ciekawiej wyglądały. Chociaż może gdyby były czerwone, to by fajnie wyglądały.
Idzie gwiazda.
Uwaga, nadchodzi ta, która chce się lansować.
To ja.
Lansiara.
To teraz masz nową ksywę. Krystyna Lansiara.
Odczepcie się ode mnie.
Lansiarą jestem ja.
Ale jaki ładny szalik masz.
Bardzo ładny szalik masz.
Bosko. Można?
Chciałam tam jeszcze kilka jabłuszek przykleić srebrnych, ale mam tylko dwa, więc chyba nie przykleję.
Tylko chcę wam pokazać włóczki, póki mamy mikrofony, żeby później wyłączyć i już gadać po swojemu.
Jak ich zobaczyłam, mówię, no nie, no po prostu jak Abba, to i przecież te wariatki, no. O Jezu! Ja nie mogę. Naprawdę im wyszły te kolory, nie?
No i to jest taki właśnie koralowy, ale taki neonowy i go ciężko było bardzo uchwycić na kamerce.
Nic nie musiałaś, ja już wiedziałam po prostu. Ja już wiedziałam, co tu się kroi.
Mam fiestę.
Mhm. Jakaś nowa fiesta?
Nie wiem, czemu ją mam, ale bardzo mi się spodobała. I jeszcze nie wiem, co z niej zrobię. Znaczy oczywiście, że chciałabym już rękawiczki mieć z niej zrobione, ale
Ale dlaczego ty masz takie skrajności? Zachwycasz się neonowymi różami, a potem kupujesz takie coś.
dawno nie było gadającej głowy, więc mamy trochę do nadrobienia. Dostałam najpiękniejszy kubek na świecie. Patrzcie. Muchomorki. Jakie to jest w odczuciu, nie macie pojęcia. To, co jest najfajniejsze w tym kubku, jest to, że ktoś pomyślał, że tutaj te grzyby są takie a tu są takie malutkie. To oznacza, że pijąc nie muszę omijać tych grzybów. Tak, to jest kubek dla praworęcznych typowo. <laughs> Bardzo jestem z niego zadowolona. Dostałam jeszcze gimbala, gibona, gimbala. Chyba gimbala. To jest takie coś do nagrywania. I to wszystko się samo robi. On się sam rozkłada, tu się klika guziki i on tam robi. I jak ja to raz włączyłam, to on mi zrobił. I jak go odłożyłam, to on sam biegał po stole, więc ja się na razie tym nie bawię, nie obsługuję tego, dlatego że nie jestem osobą jeszcze kompetentną i bez szkolenia się tego nie podejmę. Żeby statyw do telefonu był tak skomplikowany, go się w ogóle podłącza jakoś do telefonu, tu się jakoś klika guzikami, on obraca kamery.
Pojechałam do Pasmanterii. No i ja zawsze mówię pasmanteria, bo dla mnie sklep z włóczkami to jest pasmanteria, a okazuje się, że nie. Że pasmanteria to tam można kupić też guziki i zamek błyskawiczny, a w sklepie z włóczkami się kupuje rzeczy z włóczkami. Więc byłam na otwarciu dwóch sklepów z włóczkami w tym tygodniu, obydwa w Gdyni. Obydwa między innymi mają asortyment z Dropsa. Teraz pytanie, które sobie zadałam. Czy naprawdę potrzebujemy stacjonarnych sklepów z Dropsem? Wiem, że jest takie przekonanie ogólne, że teraz zakupy są takie łatwo dostępne. Leżę sobie w łóżku, jeszcze nie wstałam, jeszcze kawy nie wypiłam, a już mogę sobie włóczki zamówić, bo tak mi się zażyczyło, bo wystarczy kliknąć, bo blik, bo tak szybko. I że to jest takie niby zwodnicze, że one są zbyt łatwo dostępne. Ja nie potrzebuję włóczek. Ja mam wystarczającą ilość włóczek, a nawet więcej niż przerobię do końca życia. I ogólnie moją intencją życiową jest zredukować te zapasy. Już nawet nie mówię o tym, żeby to wydziergać, ale żeby to odsprzedać lub oddać, bo bardzo dużo włóczek też wydałam w ostatnim tygodniu. I wyobraźcie sobie, że ja weszłam do tych sklepów i dostałam małpiego rozumu. Jak się widzi te kolory, od razu się ma pomysł, to bym tak zrobiła, to bym tak zrobiła, o taka włóczka, taka włóczka. Przecież znam te wszystkie włóczki, wiem jak wygląda R, wiem jak wygląda Melody, wiem jak wygląda alpaka. Ale wchodzę do tego sklepu, nie potrzebuję fiesty, ale weszłam do sklepu i nagle potrzebuję fiesty. Na to jest beżowy kolor, który ma takie pasma trochę zielonego i trochę pomarańczowego. I ja już sobie myślę, że takie rękawiczki to jest coś, bez czego ja zdecydowanie nie mogę żyć. Czy ja będę miała czas to wydziergać przez najbliższe 2 lata? Prawdopodobnie nie, ale patrzę na tę włóczkę i widzę w niej ten cudowny potencjał i myślę sobie, że może jednak, może jednak. Dzisiaj w ogóle wpadłam na taki durny pomysł jeszcze przed śniadaniem. Ja nie wiem, ja mam takiego diabełka, co mi tu siedzi na ramieniu i on mi podpowiada takie głupie rzeczy, jak na przykład wiem, że jeszcze nie zjadłaś śniadania, ale może byś umyła lodówkę. I myśmy umyli tę lodówkę, tego nawet w planach nie było. No ja się teraz oczywiście cieszę, chodzę co chwilę ją otwieram, żeby popatrzeć, jak jest ładnie. Ale mogłabym w tym czasie coś tam podziergać i podciągnąć te projekty, które mam zaczęte. Ciągle się łudzę, że kiedyś nadejdzie taki czas, że ja będę miała czas to robić i będę miała czas siedzieć i dziergać i ten czas nie nadchodzi, rok mi się skończył. Powiedziałabym Wam, ile projektów zakończyłam, a ile rozpoczęłam, gdybym to notowała, a tego nie notuję, bo nie jestem aż tak sumienną osobą, która byłaby w stanie usiąść do dzienniczka i takie rzeczy zapisać. Nie jestem nawet tak sumienną osobą, żeby codziennie otwierać jedno okienko z kalendarza adwentowego, co przecież powinno być dla mnie jakąś radością i nagrodą, a mam zaległości. Ostatni raz w terminie otworzyłam chyba 4. Ja muszę dokonać jakiejś poważnej analizy moich wyborów życiowych. Ale dzisiaj bez kazania, naprawdę, bo dzisiaj mam dużo rzeczy do pokazania. Pamiętacie, jak mówiłam, że ja to bym się nadawała do otwierania paczek ambasadorskich?
Dostałam życzenia od wydawnictwa RM. Dziękujemy za zaangażowanie, kreatywność, profesjonalizm i owocną współpracę w 2025 roku. No czy to nie jest miłe? I można? Można. Ja jestem wzruszona, szczęśliwa i czuję się doceniona. Pięknie nam się z wydawnictwem pracowało. Wydawnictwo RM wysyła mi książki dla dzierganej kawy, dla dziewczyn. I robimy sobie wtedy jakieś takie konkursy, zabawy. I to jest doskonała sprawa. Super nas to cieszy. Dostałam takie oto czekoladki. Może wezmę je dzisiaj, bo dzisiaj mamy Wigilię w Dzierganej Kawie, to wezmę do poczęstowania dziewczyny też. I dostałam książkę. Wege Smaki Świata. Między innymi wydawnictwo RM wydało takie pudełeczko motywy kwadratowe na szydełku, 50 kart ze wzorami. I tutaj mam akurat taki kwadracik, który ja robiłam. I tu w środku jest całe mnóstwo takich kwadracików, one są na bardzo grubej, takiej, wiecie, porządnej tekturce. I z jednej strony jest rozrysowany schemat, a z drugiej strony jest pokazane, jak ten kwadracik będzie wyglądał. Bardzo dziękuję. To nie jest jedyna taka paczka, którą dostałam, po prostu resztę rozpakowałam, wiecie, tak. Co tam jest? I dopiero tutaj, jak już tak ją otworzyłam i spojrzałam, co jest w środku, to stwierdziłam, a nagram to i będzie ładnie. Co tam kupiłam? Kupiłam, słuchajcie, jakieś tam motki alpaki z jedwabiem. Myślałam, że zrobię z tego kardigan. Jeszcze szybko machnę na maszynce w 3 dni. Żebyście wy wiedzieli, w jakim poziomie delulu ja żyję. Jak ktoś nie wie, co to jest delulu, delulu to są po prostu urojenia. Pomysł, który miałam, nie do końca ma prawo dojść do skutku, dlatego że ja nie lubię lekkich dzianin, a to by wyszło takie bardzo piórkowe. Ja czegoś takiego nie cierpię. Dla mnie dzianina musi ważyć, musi mnie dociskać. Nie lubię strasznie takich rzeczy, które nic nie ważą albo nie dociskają się do skóry, więc z tego pomysłu zrezygnowałam i tak oto zostałam teraz z 6 chyba motkami alpaki, bo tak. Więc poszłam do kolejnego sklepu z włóczkami na Świętojańskiej i tam kupiłam włóczkę R. Wiedziałam, że od razu pójdę do Renaty i wrzucę je na maszynkę. I już mam szalik, pokazuję Wam. On oczywiście nie jest skończony, nie? No wiadomo, bo muszę zakończyć tutaj te doły. Bardzo gruby, bardzo mięsisty wyszedł. Jeżeli macie swoje maszynki R, polecam. Świetnie się pracuje z R na maszynce, wychodzi gruba ta dzianina, taka fajna, ciepła. I ja stwierdziłam, że na końcu zrobię takie frędzelki.
Jeszcze wiecie, nic nie było ani parowane, ani nie było prane, więc one się tak kręcą. Mam. Zaraz je tam może przejadę żelazkiem trochę z parą, żeby je trochę naprostować. Widzę, co jest za oknem teraz u mnie. U mnie wszystko ma dokładnie ten sam kolor, więc jak ja wyjdę w takim szaliku. Fiu, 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 fiu. Tu mam jeszcze nieskończone. Będę to kończyła kiedyś. Jak sweterek z kalendarza adwentowego pokazuję. Wiecie co, może nawet otworzymy jakieś okienko. Akurat mam w tej torbie 7 i 8, możemy otworzyć 7 i 8. Ja się tak boję tego słowa otworzyć. Otwarcie, otwieram, bo czasem się mówi otwarcie, a czasem coś się otwiera, a czasem coś jest otwarte albo otworzone. Kompletnie, ja to umiałam tych słów używać do czasu, aż ktoś mi zwrócił w internecie uwagę, że nie umiem. I od tego czasu się boję, zostałam straumatyzowana. Bardzo się boję używać teraz tego słowa. Bo zaraz zostanę oceniona i skomentowana. Wiecie, jak chcecie kogoś skrzywdzić na całe życie, to mu piszcie takie komentarze, naprawdę. Człowiek straci możliwość wypowiadania się już do końca życia. Numer 7. Tak wygląda. I numer 8. Tak. Serio, mogłabym to otwierać codziennie, miałabym codziennie taką radość. Pokazuję, ile już mam. Mam tyle. Ale już widać, że przyszło z tych takich czerwono-różowych w stronę brązu, w stronę beżu i będę to robiła dalej. I sweterek, który wymaga trochę myślenia, czyli ten z żakardem. Ja całkowicie ten żakard w sweterku z Dropsa z pierniczków zmieniłam. Tu jest 100 nitek. Ja go chyba Wam nie pokazywałam jakoś tak szczególnie, właśnie dlatego, że w ogóle samo chwycenie go, żeby Wam pokazać, jest wymagające. Dziergam na drutach normalnej długości, ale na krótkiej żyłce, ponieważ tak mi jest wygodniej. I tak on wygląda, do góry nogami oczywiście. Wiem, że wzorku nie widzicie tu żadnego, ponieważ... Ale to, co w nim uwielbiam, to to, jak on jest w dotyku, bo on jest taki mięciutki. Na razie chyba to wszystko. Do zobaczenia niebawem w kolejnym filmie. Pa!
O, tutaj lepiej niech pani zasiądzie.
One jest takie duże.
I fociałkę chcesz?
Mhm. Ale w pionie.
Szczęśliwa?
Gdzie są oscypki?
Gdzie są oscypki?
Gdzie są oscypki?
100% czekolady.
100% oscypka chcę. Ale mam oscypki.
A chcesz taki z tym? Co? No, to już tutaj rób. Kartą, kartą. Palce.
Nie mogę rozmawiać, muszę jeść. Boczusia. No już.
I spójrz na tą jedną mewkę, co sobie na samym czubku bukszprytu siedzi. To jest z jednego kawałka drewna.
Zaraz nagram jak sra, na pewno.
Juluś.